Zadanie trzynaste o sześcianie. Pole powierzchni całkowitej sześcianu jest równe sto pięćdziesiąt centymetrów kwadratowych. Objętość tego sześcianu jest równa, klasyczne zadanie, czyli mamy pole całkowite sześcianu równe sto pięćdziesiąt centymetrów kwadratowych, a my musimy policzyć objętość. I tutaj musimy znać dwa wzory. Wzór na pole całkowite sześcianu i wzór na objętość. Wzór na pole całkowite to jest sześć a kwadrat i napiszmy, że to się równa sto pięćdziesiąt, jednostki sobie darujemy, długość odcinka będzie w centymetrach. Chcemy policzyć a, czyli dzielimy przez sześć. Wychodzi nam, że a kwadrat równe jest dwadzieścia pięć i jak nałożymy pierwiastek na obydwie strony równania, to okaże się, że a jest równe pięć. I mamy policzyć objętość. Wiemy, że objętość liczymy ze wzoru a do potęgi trzeciej, czyli mamy pięć razy pięć razy pięć, a to będzie sto dwadzieścia pięć, oczywiście centymetrów sześciennych, czyli mamy odpowiedź B. A jeżeli moje wskazówki i moje rozwiązania Ci się podobają, to zapraszam Cię na moją stronę paulina od matematyki kropka com, gdzie jest dużo więcej pomocy do nauki, do przygotowania się do egzaminu ósmoklasisty z matematyki najlepszymi, skutecznymi metodami.